To co robimy? Startujemy?
Słuchacie podcastu Jeden z Drugim.
Wiesz co, tak sobie szedłem dzisiaj do ciebie, ciesząc się na nagranie i rozmyślając, jak to zrobić, i przez te 2,5 kilometra towarzyszyła mi ścieżka rowerowa, jak to u nas w Tychach, i się zastanawiałem,
Czemu jest czerwona?
zastanawiałem się, dlaczego ja mieszkam w Tychach, bo to nie był przypadek, czyli nie urodziłem się tu, nie rodzice mnie tu przywlekli i nie znalazłem tu pracy.
Przyjechałeś na rowerze.
Nie. 27 lat temu powiedzieliśmy sobie z żoną, że będziemy mieszkać w Tychach, bo tu się dobrze mieszka. To było jedyne kryterium wyboru. A wahaliśmy się między kilkoma miastami.
A, jakie to miłe jest. No, ale powiem ci, że to jest taka opinia, która gdzieś tam się przewija wśród ludzi, którzy tu osiedli. Nie wszyscy. Pewnie są tacy, co też się wyprowadzili z jakichś powodów. No ale jest to dobre miejsce do mieszkania i potwierdzają to rankingi, które corocznie są gdzieś tam budowane i Tychy są oceniane przez własnych mieszkańców raczej pozytywnie.
No właśnie, i postanowiliśmy porozmawiać o tym, jak się tworzy dobre miejsca do mieszkania, gdzie będzie więcej relacji z ludźmi, mniej stresu, czyli o przyjaznych miastach.
Dzień dobry, przed mikrofonem Andrzej Niemczyk.
I Janek Cofała?
Dzisiaj postanowiliśmy zmienić nieco temat i tak wróciłem myślami, skąd w ogóle on się pojawił, czemu żeśmy o nim pomyśleli. I uświadomiłem sobie, że gdzieś te rozmowy o mieście nam towarzyszą nieustannie. One się gdzieś przewijają i to może, ja nie wiem, o czym to może świadczyć, ale na pewno o tym, że jesteśmy przywiązani do miejsca, w którym mieszkamy, to na pewno. I że może jakoś abstrakcyjnie myślimy też, no bo skoro się zastanawiamy nad tym, dlaczego jest jakoś tam, to pewnie mamy potrzebę dowiedzenia się, czemu właśnie tak jest.
No właśnie, jak to robić, żeby było dobrze? Ja pamiętam, jak myśmy kiedyś wracali z jednego z rejsów po Bałtyku przez skandynawskie miasto i ty nagle mi powiedziałeś, zobacz, przechodziliśmy koło placu zabaw dla dzieci i ty powiedziałeś, zobacz, wszystkie zabawki są z drewna. Ja w ogóle tego wcześniej nie zauważałem. Dla mnie nie miało znaczenia, czy zabawki są metalowe. I wtedy zwróciłem uwagę, że ty zauważasz takie rzeczy.
To się w ogóle jakby taka potrzeba i też potrzeba, konieczność i chęć myślenia o tym, jak jest zbudowane miasto, to się w takiej świadomości społecznej pojawiło, wydaje mi się, po 89 roku. Wtedy, kiedy zaczęto nam mówić i my sami w to uwierzyliśmy i całe szczęście, że tak się stało, że wreszcie jesteśmy we własnym domu i mieliśmy przede wszystkim wpływ na władze, które wybieramy i nagle się okazało, że mamy głos. Wyobraź sobie, że tu kiedyś Jesteśmy teraz u mnie w domu przy mało ruchliwej ulicy. Tu kiedyś ona była zupełnie inna. Jeździły autobusy, była połączona z tą drogą na Bielsko. I była obok nas taka pozostałość po budowie osiedla, które jest tu nieopodal. I polegało to na tym, że przeciągnięto takie wielkie rury z kanalizacji deszczowej i zamiast to zaasfaltować, to położyli takie betonowe płyty. I one tu przez wiele lat funkcjonowały. I przed 89 rokiem nikomu nie przyszło do głowy, żeby, nie wiem, zgłosić to gdzieś do urzędu, żeby je wymienili, bo jak autobus tu przejeżdżał takim pędem, to wszystkie szklanki w szafach dzwoniły. I myśmy się do tego wszyscy przyzwyczaili i tak to po prostu było. I myśmy nawet nie wiedzieli, że mamy na coś wpływ. A dzisiaj sobie nie wyobrażamy, żeby nie zadzwonić do urzędu, jak mamy dziurę w asfalcie pod domem na przykład. Przynajmniej, no ja tak sobie nie wyobrażam.
No, ty się tym zajmujesz zawodowo, ty jesteś nie tylko urzędnikiem miejskim, ale też naczelnikiem Wydziału Inwestycji i Innowacji, więc przez twoje dokumenty, twoje biurko i twoją głowę przechodzą bardzo ważne decyzje, co ma w tym mieście być, a czego ma nie być. No, jesteś jednym ze współdecydujących o tym. No, a skąd my to w ogóle mamy wiedzieć, co ma być, a czego nie powinno być? Skąd się czerpie taką wiedzę?
Z książek na pewno i z internetu. <laughs> Tak trochę się śmieję. To jest dobre pytanie, bo ono jakby sugeruje, że nie wiemy do końca może wielu rzeczy.
No my obywatele nie wiemy.
Tak, ja też wielu rzeczy nie wiem. I mam wrażenie, że dopóki wiemy o tej swojej niewiedzy i to mamy potrzebę jej uzupełniania. Najgorzej jest, jeśli najgorsze są oczekiwania mieszkańców, którzy są przekonani, że o mieście wiedzą bardzo dużo i czegoś od tego miasta oczekują. To znaczy oni mają oczywiście do tego pełne prawo, natomiast często są te ich oczekiwania skazane na niepowodzenie, bo oni po prostu nie rozumieją złożoności tego organizmu, jakim jest miasto.
Ja tu pamiętam, przepraszam, ci wchodzę w słowo, ale dawałeś mi przykład kiedyś siłowni plenerowych, ale też kiedyś dawałeś mi przykład jakichś rozwiązań związanych z rurami.
Aha, no.
Mógłbyś, nie pamiętam tego dokładnie, mógłbyś o tym trochę powiedzieć?
To może o tych siłowniach plenerowych. Od kilku lat funkcjonuje coś takiego jak budżet obywatelski. To jest świetne rozwiązanie, bo zakłada, że mieszkańcy poprzez składanie odpowiednich wniosków i potem głosowanie ich mają wpływ bezpośrednio na to, co się w budżecie miasta znajdzie. I mieszkańcy z tego korzystają. Jedni, no widzisz, czy jesteś świadomym takim obywatelem, świadomym mieszkańcem?
Sam oddaję głosy, tak.
I w pewnym momencie zorientowaliśmy się, my jako urzędnicy, że pewne rodzaje wniosków się powtarzają i bardzo często powtarza się wniosek o zbudowanie siłowni plenerowej. Każde osiedle chciało mieć swoją siłownię plenerową. Tymczasem część z tych siłowni, które już wcześniej powstały, nie były użytkowane przez mieszkańców. To znaczy one sobie tam stały, czasem ktoś tam podszedł i coś poćwiczył, ale są miejsca, w których te siłownie są takie samotne i opuszczone, a ludzie z innych osiedli mimo to chcieli mieć takie siłownie. I myśmy się zorientowali, że to wynika z tego, że mieszkańcy często nie mają świadomości, że siłownia plenerowa akurat w tym przypadku to nie jest to, na czym im najbardziej powinno zależeć. Bo się kierują pewnymi stereotypami, bo jest najłatwiej podpatrzeć, kto tam ma gdzieś na innym osiedlu coś. No i jest pytanie, skąd ten mieszkaniec ma wiedzieć, co mu jest tak naprawdę potrzebne. I to nie chodzi o to, że my traktujemy mieszkańców, czy ja teraz mówiąc o tym chcę potraktować mieszkańców z góry, bo jest raczej więcej rzeczy, na których się nie znam, niż tych, na których się znam.
Nie, nie przesadzaj.
Ale chodzi o to, żeby umiejętnie przeprowadzić taką rozmowę z mieszkańcami, żeby poprzez prawidłowe konsultacje dowiedzieć się, jakie oni mają tak naprawdę potrzeby, czyli zadać im umiejętne pytania.
Ale wiesz co, no to też może podpowiedzieć im, wiesz, nie proponujemy, żeby nie było już kolejnej siłowni. Mi to trochę przypomina medycynę, bo skończył się już dyrektywny sposób traktowania pacjenta przez lekarza, taki kiedyś obowiązywał jeszcze w latach 80. w Polsce. Teraz rzeczywiście obowiązuje dialog pacjenta i lekarza, ale w tym dialogu, ponieważ lekarz podejmuje ważne dla pacjenta decyzje, lekarz ma pełne prawo jednak coś sugerować. Pacjent nie musi wiedzieć, co jest dla niego dobre, bo nie ma takiej wiedzy. No to chyba w mieście będzie tak samo, a tak powinno być.
Andrzej jest lekarzem, tylko przypominam, stąd ta dygresja. Wiesz co, no nie wiem, czy to jest dokładnie tak samo, na pewno jest tu bardzo dużo prawdy. Różnica polega na tym, że ta relacja pacjent-lekarz chyba jest jednak z natury rzeczy inna, bo lekarz ma wiedzę medyczną i najprawdopodobniej trzeba jego bardziej słuchać, żeby się <laughs> wyleczyć. Natomiast w takim życiu codziennym w mieście każdy może mieć swoją rację i każdy może mieć swoją potrzebę i może ją komunikować i manifestować i nie chcieć słuchać kogo innego, tylko dlatego, że ma przecież takie prawo.
No dobrze, prawo ma, ale wy macie wiedzę fachową i nawet mi mówisz, że się tworzy jakieś wirtualne modele miast przed podjęciem jakiejś decyzji.
No właśnie, bo my też o tym dzisiaj rozmawiamy, Doszliśmy do wniosku, że często jako mieszkańcy nie mamy świadomości, jak bardzo złożonym organizmem, schematem jest miasto, że ta sieć powiązań w bardzo różnych płaszczyznach jest tak ogromna, że ona jest w zasadzie nie do ogarnięcia przez jednego człowieka, czy nawet przez grupę osób. A te cyfrowe <laughs> modele to jest pomysł ostatnich lat. No, technologia tak poszła do przodu, że pozwala nam zbudować wirtualne, cyfrowe, wirtualne może nie, ale cyfrowy odpowiednik normalnego miasta, który nam pomaga w projektowaniu. To wygląda w ten sposób, że jeśli na przykład mieszkańcy chcieliby mieć jakąś nową drogę, jakiś łącznik, bo wyobrażają sobie, że jak ta droga powstanie, to będzie po prostu szybciej i łatwiej się przemieszczać. Powstała taka droga w centrum miasta, tak to się stało, bo urzędnicy też uważali, że ona pomoże. Jak wybudowano tą drogę, to się okazało, że się nic nie zmieniło absolutnie, bo ta droga się zaraz...
Nic?
Nie, no po prostu tak jak te korki były, tak na tej nowej drodze też są i że być może gdzieś w jakichś obszarach drobnych coś się zmieniło, ale dla miasta nie miało to żadnego znaczenia.
Nie dało się tego przewidzieć, że to nic nie da?
No i właśnie po to robi się te cyfrowe miasta, żeby tam wcześniej tę drogę wybudować i zobaczyć, co się stanie na przykład z ruchem samochodowym na tym obszarze po wybudowaniu tej jednej drogi. I tak się robi z każdą inną decyzją, czy przed jej podjęciem. Sprawdza się, jak jej podjęcie wpłynie na życie miasta, a przede wszystkim, czy przyniesie ten oczekiwany skutek.
No w sumie wiesz co, dużo bardziej wolę tak, niż żebyście mi rozgrzebali pół osiedla i to potem nic nie da. I że omijał kałuże i błoto przez pół roku.
Wielkim plusem tego samorządu, który dzisiaj funkcjonuje, jest to, że naprawdę wsłuchuje się w głosy mieszkańców. Oczywiście mieszkańcy często mają na ten temat inne zdanie, ale to o tym sobie możemy jeszcze porozmawiać, dlaczego tak się dzieje. Ale naprawdę bardzo istotną rzeczą jest, żeby słuchać szczególnie tych mieszkańców, którzy są niezadowoleni i sprawdzać, czy ich niezadowolenie jest uzasadnione i czy możemy coś z tym zrobić i w miarę szybko. I tak się faktycznie robi. W samorządach są całe komórki do komunikacji z mieszkańcami i one bezpośrednio komunikują się z tymi komórkami merytorycznymi. Ja często dostaję informacje na przykład od rzecznika prasowego, który gdzieś tam dostał maila i tu nie ma zmiłuj się, ja muszę <laughs> szybko odpowiadać i reagować. Także to jest akurat wielki plus tych zmian.
Ale to wiesz co, to jak cię teraz słuchałem, to przeskoczyłem myślami do bodajże naszego trzeciego odcinka o asertywności, o mitach, nieporozumieniach z nią związanych. I tam rozmawialiśmy, jak ważne jest, żeby ludzie wzajemnie traktowali się z pozycji ja okej, ty okej.
I to oznaczało, że się po prostu wzajemnie słuchamy i często nam się coś nie podoba, ale dalej prowadzimy dialog i ty w zasadzie o tym teraz mówisz.
No jak się okazuje, ja sam tego nie wiedziałem, teraz jak to mówisz, to też uświadamiam, ale faktycznie istotą sukcesu jest umiejętność potraktowania mieszkańców po partnersku. Nie chciałbym tu być jakimś obrońcą urzędników w Polsce, bo myślę, że tego urzędnicy nie potrzebują, ale myślę, że się też dużo zmieniło w tym zakresie. Kiedyś w urzędzie mieszkaniec był petentem, teraz nawet to się zmieniło, jest już klientem, czyli nawet na poziomie takiej werbalizacji mówimy inaczej o mieszkańcu, który przychodzi załatwić jakąś sprawę, ale też absolutna większość urzędników to są ci, którzy chcą czuć, że robią coś dobrego, skoro już się w tym miejscu znaleźli i chcą pomóc i czują się za to odpowiedzialni i to jest fajne.
A wiesz co, to potwierdzam podwójnie, bo po pierwsze pamiętam, jak 30 lat temu szedłem coś załatwić jako petent do urzędu, to szedłem bojowo nastawiony, najeżony i tak też to wtedy wyglądało. A teraz wychodzę z urzędu uśmiechnięty po normalnych rozmowach, więc to jest potwierdzenie numer 1. A potwierdzenie numer 2, no tak akurat się zdarza nam, że w czasie naszych rejsów są nasi serdeczni kumple i wy prowadzicie rozmowy o miastach w czasie wolnym. Co z tymi Tychami zrobić? Więc to jest dla mnie dowód numer 2, że urzędnikom teraz zależy. Ale zwróć uwagę, bo ty tu wspomniałeś kilkukrotnie o komunikacji i my tu rozmawiamy o komunikacji, my obywatele i wy włodarze miasta. Ale jestem pod wrażeniem też innego spojrzenia na komunikację. Puściłeś mi jakieś wystąpienie, to jest chyba architekt Carlos Moreno. I on mówił o koncepcji miasta 15-minutowego. On jest chyba autorem.
Tak, on to wymyślił chyba nie wiem kiedy wymyślił, ale w 2016 roku gdzieś to upublicznił, czyli bardzo, bardzo niedawno. To tak naprawdę biorąc pod uwagę skalę czy tempo rozwoju miasta, kilka sekund temu to wymyślił, ale ta idea już zafunkcjonowała i się po świecie rozlała. A na czym ona polega? To jest pomysł, który zakłada, że jeśli gdzieś mieszkasz w mieście, w jakimś miejscu, to do każdej twojej życiowej potrzeby najważniejszej powinieneś mieć dostęp nie dłużej niż 15 minut, idąc pieszo albo jadąc na rowerze.
To możliwe w ogóle? Do lekarza, do biblioteki, do miejsca pracy?
Oczywiście nie wszędzie jest to możliwe bez większych lub mniejszych zmian. W zasadzie wszędzie trzeba jakichś zmian dokonać, żeby o takim mieście mówić. I chyba też nie ma takiego idealnego modelu, gdzie te wszystkie warunki byłyby spełnione, ale pomyślałem sobie o Tychach, czyli o naszym mieście, że w momencie, kiedy one były tworzone, a tu ten najbardziej dynamiczny rozwój to były lata 50., 60., potem 70., To część z tej idei została tu zastosowana, bo ci, którzy w Tychy trochę znają, wiedzą, że tu mamy osiedla od A do Z. Tak naprawdę te litery są odpowiednikami, czy pierwszymi literami imion żeńskich, które odpowiadają. Takie oczy robisz, nie wiedziałeś tego?
Nie wiedziałem tego, to ja po prostu myślałem, że to są uporządkowane litery alfabetu.
No, na przykład to jest osiedle Z, czyli osiedle Zuzanna, no ale to praktyka pokazała, że łatwiej jest się komunikować za pomocą krótkiej litery i zamiast mówić na osiedlu Anna, to się mówi na osiedlu A.
Powiedz o tych imionach żeńskich więcej. Nie miałem pojęcia, że to są żeńskie imiona.
No tak. I tak, ale to piękne jest.
I wszystkie są żeńskie? A podoba mi się to bardzo.
I zamysłem architektów, to było małżeństwo Wejchertów.
A nie rodzeństwo?
Nie.
Aż sprawdzę, bo ja byłem przekonany, że to było rodzeństwo.
Patrz, ile nowych rzeczy tu się dowiesz. Dzięki. Przesłuchaj ten podcast, on może <laughs> jak już.
<laughs> Dobrze, obiecuję.
Oni budując te osiedla właśnie taki mieli zamysł, żeby na każdym osiedlu była szkoła, żeby była przychodnia, żeby był sklep. Oczywiście to wszystko trzeba pamiętać, że po pierwsze odbywało się w czasach realnego socjalizmu, czyli tam, gdzie się nie do końca słuchało takich normalnych ludzi, którzy potem mieli z tego korzystać, gdzie idee były ważniejsze niż normalne życie i że się wiele decyzji podejmowało, kierując się nie szczęściem obywateli, ale jakąś tam właśnie ideą wyższą. I nie wszystko do końca się udało, też przez to, że może Tychy nie zostały w tym, ten pomysł na Tychy nie został dokończony w takiej wersji, w jakiej był na papierze, ale do dziś te odrębności osiedli funkcjonują i można tak na Tychy popatrzeć jak na miasto 15-minutowe w tamtym jakimś takim rozumieniu <laughs> tego terminu, chociaż go wtedy jeszcze nie było.
Ale wiesz co, coś w tym jest, bo rzeczywiście na każdym osiedlu jest szkoła i te wszystkie obiekty takiej szybkiej użyteczności publicznej, od sklepu po fryzjera, no to też jest słynne w Tychach, że na każdym osiedlu też ulice są na tę samą literę i ja bardzo lubię, jak czasami, no ponieważ dużo spotykam różnych ludzi szkoląc i jak ktoś wie, że ja mieszkam w Tychach, mówię, a na jakiej ulicy mieszkasz? Ja mówię, na tej, na tej, a to mieszkasz na osiedlu R.
Mhm.
Prawda? I to też bardzo, jak pamiętam, jak się sprowadziliśmy do Tychów, to ułatwia docieranie w wiele miejsc.
No to są plusy takiego myślenia planowanego i wiele jest takich plusów, bo to miasto powstało w zasadzie od zera na polach i na łąkach, więc jak były dobre pomysły, to można było je realizować. Są też oczywiście minusy, bo tak jak wspomnieliśmy wcześniej, to się to działo wszystko w dość specyficznym okresie historii Polski.
Budowanie w takim tempie rewolucyjnym, bym powiedział, niesie za sobą też to ryzyko, że kierując się bieżącymi ideami, bieżącymi modami, jakby uniwersalizm gdzieś zostaje w tyle. I na przykład co się w Tychach dzieje, to niektórzy podkreślają. Tychy są miastem modernistycznym, że są szerokie ulice, że jest dużo, bardzo dużo zieleni, to jest wielki plus, zawsze ci, którzy przyjeżdżają, to na to zwracają uwagę.
To ja to uwielbiam u nas, no.
Ale jaki jest minus, że w takim mieście, które powstawało przez dziesiątki, setki lat, gdzieś jak jedziemy do Włoch na przykład i wchodzimy tam w te uliczki, to się w zasadzie ocieramy o innych ludzi, to ich spotykamy, powstają interakcje z tymi ludźmi, nawet z nieznanymi, bo siedzimy przy stoliku, który ma średnicę pół metra, gdzieś tam to espresso pijemy i zaraz obok jest następna osoba. Czyli to wszystko prowokuje do kontaktu z ludźmi, do jakichś reakcji, co jest nam, i ty to najlepiej wiesz ode mnie, bardzo, bardzo potrzebne do tego, żeby czuć się dobrze, żeby higienicznie żyć, żeby być szczęśliwym, bo nic tak nie daje takiej przyjemności z życia, jak obcowanie z innymi ludźmi. W takich Tychach, gdzie te przestrzenie są ogromne, gdzie mało jest takich miejsc, gdzie są pierzeje sklepowe i dopiero po w zasadzie 90 roku powstały miejsca, w których się dzisiaj gromadzimy, na przykład na Placu Baczyńskiego. To jest takie, powiem tym, którzy Tychów nie znają, to jest takie miejsce, gdzie jest kwartał takiego placu otoczony właśnie ściśle wybudowanymi obok siebie kamienicami. To spowodowało, że się tam ludzie dobrze czują. No my się nie spotykamy na osiedlu R, o którym wspomniałeś, bo tam są bloki tylko. Gdzieś tam ciążymy, ciągnie nas do takich starszych części miasta, gdzie kwartały są zabudowane i ten modernizm, który w Tychach jest bardzo powszechny, powoduje, że my się czujemy trochę wyobcowani, bo nawet jakby się nas bardzo dużo zebrało na Alei Niepodległości, która jest szeroka, długa, to i tak nie czujemy się tam, że jesteśmy wśród ludzi tak blisko.
No właśnie, i tu ja wrócę do Carlosa Moreno, czyli autora tej koncepcji miasta 15-minutowego. Ty tu mówisz o pewnych minusach, ale to minusy może miasta takiego jak nasze, budowanego z wielkim, od dwuznaczności tego słowa, rozmachem. Natomiast Carlos Moreno mówi, że to, że my będziemy mieli wszędzie blisko, to też spowoduje, że będziemy więcej chodzić czy jechać na rowerze, więc już pomijając ogromny aspekt zdrowotny, o którym mówiliśmy w pierwszym czy drugim odcinku, tym związanym ze stresem, ale on też mówił, że będzie jednak większa solidarność z ludźmi, bo zaczniemy u siebie tych ludzi bardziej spotykać, a nie tylko wsiadać do auta i wysiadać z auta. Więc to jest ważne. Mi tu staje przed oczami mój kolega, to jest dyrektor pewnej wielkiej firmy pracujący w wieżowcu warszawskim, którego kiedyś wziąłem na spacer i mówię, wiesz co, mamy trochę czasu, choć pójdziemy do zwykłej piwiarni, sobie siądziemy, wypijemy kawę czy herbatę i wrócimy popracować dalej. I on zaczął iść zwykłą warszawską ulicą, ale nie jedną z tych szerokich, i był zaniepokojony. I ja mówię, co ci się stało? A on mi mówi, wiesz co, tu jest dużo bardzo jakichś biednych ludzi. Ja mówię, nie, to są normalni ludzie. I nad tą kawą potem rozmawialiśmy, że on już stracił kontakt z rzeczywistością, nie widując ludzi, bo on ze strzeżonego osiedla pod Warszawą wyjeżdża swoim autem, wjeżdża na podziemny parking w swoim wieżowcu, tam wjeżdża do góry i tak codziennie, więc on już zupełnie, nie tylko, że nie widzi ludzi, to też utracił kontakt z tym, co się dzieje na świecie. On mówi, że to dla niego było wyjątkowo ważne wyjście.
To, co teraz powiedziałeś, uświadomiło mi, że używanie samochodu w mieście może nieść za sobą jeszcze dodatkowe negatywne skutki niż te, o których się najczęściej mówi, bo najczęściej się mówi o tym, że używanie samochodów powoduje, że miasta są zatkane. Ty mówisz o aspekcie takim, o takim społecznym, o takim jednostkowym problemie, który się pojawia, czy o naruszeniu tych więzi rodzinnych być może, czy społecznych w ogóle.
Społecznym, psychologicznym.
Ale myślę, że to jest temat w ogóle na osobną rozmowę, na osobny odcinek, bo kwestia komunikacji w mieście to jest kwestia po pierwsze, na której wszyscy się znają, a tak przynajmniej nam się wydaje jako Polakom, tak jak na skokach narciarskich czy na medycynie, ty to też najlepiej wiesz. Po drugie, że to jest jeden z ważniejszych tematów i problemów, przed którymi stoją miasta i że nie da się tego zamknąć w kilku zdaniach czy w kilku minutach. A w związku z tym, że podjęliśmy decyzję i mogę to już powiedzieć, że te nasze odcinki od tego odcinka będą krótsze, ale za to będziemy je publikować co tydzień, to może zróbmy tak, że o tym porozmawiamy po prostu za tydzień.
No dobra, to w takim razie podsumujmy, że dzisiaj w tym odcinku rozmawialiśmy o komunikacji, dialogu między włodarzami miasta a mieszkańcami, a następny za tydzień od razu może rozpoczniemy od tej nieszczęsnej komunikacji samochodowej, pieszej, rowerowej.
No tak, i ja bym tylko chciał też ze swojej strony powiedzieć, że tak jak my urzędnicy powinniśmy się uczyć życia mieszkańców i być jak najbardziej empatycznymi i rozumieć ich potrzeby, tak my wszyscy i mieszkańcy, i urzędnicy powinniśmy prowadzić ze sobą dialog, który doprowadzi nas do wniosków, które są prawdziwe. A prawdziwe są takie, że ani my urzędnicy, ani urzędnicy, a jednocześnie mieszkańcy nie mamy patentu na wiedzę, że ta materia jest bardzo skomplikowana, że czasem trzeba się posiłkować wiedzą specjalistów i że trzeba jak najwięcej na ten temat rozmawiać, żeby miasto w ogóle rozumieć.
Dobrze, to ja ze strony mieszkańca mogę obiecać, że my obywatele, jeśli wy będziecie z nami prowadzić dialog, docenimy tę komunikację i waszą postawę, okej, i będziemy was częściej słuchać i będziemy zakładali, że się znacie lepiej od nas i nie będziemy już nastawać, żeby była kolejna pusta siłownia plenerowa.
To my się, nie wiem, czy my się znamy lepiej od mieszkańców, ale w związku z tym, że się czymś zawodowo na co dzień zajmujemy, to być może wiemy, gdzie szukać odpowiedzi na niektóre problemy. Albo zdajemy sobie sprawę też z tego, że czasem takie bardzo nęcące i proste odpowiedzi nie są najlepszymi odpowiedziami na zadane problemy i że bardzo często to nie są sytuacje zero-jedynkowe i coś można zrobić dostatecznie dobrze, ale można też zrobić bardzo dobrze, a w związku z tym, że miasta są długowiecznymi organizmami, to warto jest czasem się poświęcić i porozmawiać dłużej, żeby znaleźć to bardzo dobre rozwiązanie.
To my liczymy na waszą wiedzę, bo jednak nadal uważam, że każdy się na czymś zna, a wy na tym. I co, powoli zmierzamy do końca chyba?
No tak. W takim razie bardzo Wam dziękujemy. Zapraszamy na kolejny odcinek. Mówił do Was Andrzej Niemczyk.
O, dzisiaj przede wszystkim mówił Janek Cofała i już za tydzień będzie kolejny.
Dziękujemy.
To był podcast Jeden z Drugim.